Cześć! W dzisiejszym filmiku przybliżymy teorię dotyczącą ekstremów funkcji. Wyobraźmy sobie sytuację, w której daną mamy funkcję i chcemy znaleźć jej największą lub też najmniejszą wartość albo w całej dziedzinie, albo na określonym przedziale. To wtedy takie zadanie właśnie sprowadza się do tego, aby znaleźć ekstrema lokalne funkcji, czy też ogólnie ekstrema globalne funkcji. No to zacznijmy od tego, co to w ogóle jest to ekstremum. Mówiąc o ekstremum funkcji, możemy mówić o minimum albo o maksimum. W takim razie najpierw potrzebujemy przybliżyć sobie te dwie definicje. Spójrzmy na wykres. Widzimy, że w pewnym punkcie x0 ta funkcja będzie przyjmować najwyższą wartość w jakimś otoczeniu, tak? Dlatego, że to nie będzie najwyższa wartość w całej dziedzinie, bo widzimy, że ta funkcja później przy x zbiegającym do nieskończoności będzie sobie tam lecieć do góry, ale tutaj na tym kawałeczku, jeżeli byśmy sobie ten kawałeczek określili jako właśnie otoczenie tego punktu x0, to w tym otoczeniu punktu x0 to jest najwyższa wartość, tak? Czyli to będzie pewne maksimum. Lokalne oczywiście, no bo w całej dziedzinie nie, ale lokalnie, czyli w tym fragmencie, w tym otoczeniu, to jest najwyższy punkt o największej wartości. To jak zdefiniować taki najwyższy punkt lokalnie, czyli maksimum lokalne? Funkcja f ma w punkcie x0, oczywiście należącym do dziedziny funkcji, maksimum lokalne, jeśli istnieje epsilon większy od zera, taki, że dla każdego x należącego do takiego przedziału obustronnie otwartego x0 minus epsilon, x0 plus epsilon, f od x jest mniejsze bądź równe od f od x0. Czyli w tym malutkim przedziale x0 minus epsilon, x0 plus epsilon funkcja przyjmuje najwyższą właśnie wartość w punkcie f od x0. Intuicja jest taka, że istnieje takie otoczenie punktu x0, że funkcja w tym otoczeniu przyjmuje wartości mniejsze lub równe. Czyli na pewno w punkcie x0 będziemy mieć wartość największą. Możemy oczywiście mieć taką sytuację, że na przykład funkcja w danym otoczeniu będzie funkcją stałą, tak? Tak jak tutaj w tym przykładzie. I wtedy w tym otoczeniu punktu x0, pomimo tego, że funkcja będzie stała, tak? Czyli w całym tym przedziale x0 minus epsilon, x0 plus epsilon, funkcja przyjmuje tą samą wartość. No ale to też znaczy tyle, że na pewno w każdym punkcie x należącym do tego przedziału funkcja jest nie większa niż wartość funkcji w punkcie x0.
No to oczywiście od razu nasuwa się nam kolejna definicja, czyli maksimum lokalne właściwe. I tutaj już w tej definicji funkcja w tym punkcie x0 musi przyjmować wartość większą niż w każdym innym punkcie z tego otoczenia. Czyli tutaj już na pewno ta sytuacja z funkcją stałą nie będzie miała miejsca, tak? Czyli wtedy ta sytuacja z tego pierwszego na przykład rysunku jest ok, no bo tutaj widzimy, że funkcja w punkcie x0 na pewno jest większa niż w każdym innym punkcie należącym do otoczenia. I wtedy mówimy, że takie maksimum jest maksimum właściwym, oczywiście lokalnym. W bardzo podobny sposób będziemy definiować minimum lokalne, czyli znowu będziemy musieli sobie wziąć jakieś otoczenie. Czyli istnieje takie epsilon większe od zera, to epsilon może być naprawdę bardzo malutkie, no ale grunt, żeby ono istniało i żeby było większe od zera. Takie, że dla każdego x należącego do takiego przedziału x0 minus epsilon, x0 plus epsilon, czyli z dwóch stron sobie bierzemy po prostu taki kawałeczek, funkcja w punktach x ma przyjmować wartości większe bądź równe od wartości w punkcie x0. Czyli f od x ma być większe bądź równe od f od x0. Minimum lokalne właściwe definiujemy jako f od x większe od f od x0, oczywiście w przypadku, kiedy istnieje takie epsilon większe od zera i to zachodzi dla każdego x należącego do tego otoczenia punktu x0. Jak sobie spojrzymy jeszcze na ten środkowy wykres, gdzie mieliśmy ten fragment funkcji stałej, to zauważmy, że to maksimum lokalne równie dobrze będzie minimum lokalnym. No bo będzie spełniało tą definicję, że f od x jest większe bądź równe od f od x0, no bo po prostu jest równe. Minima i maksima lokalne, czy też właściwe, czy niewłaściwe, nazywamy ekstremami lokalnymi funkcji. Oczywiście to jest definicja minimum, czy też maksimum lokalnego. I teraz mogłoby się pojawić pytanie, no to w takim razie jak takie ekstrema znajdować? Zanim oczywiście przejdziemy do tego, jak szukać ekstremum lokalnego funkcji, no to przytoczymy sobie takie twierdzenie. Jest to warunek konieczny istnienia ekstremum. Pamiętajmy, że konieczny to nie jest to samo, co wystarczający. Inaczej ten warunek konieczny istnienia ekstremum może być nazywany twierdzeniem Fermata. I co nam to twierdzenie mówi? Jeżeli funkcja ma ekstremum lokalne w punkcie x0, czyli już wiemy, że to ekstremum w punkcie x0 jest, tak? Dodatkowo zakładamy, że ta funkcja ma pochodną w tym punkcie f' od x0, czyli te dwie rzeczy zakładamy. Musi mieć ekstremum i to wiemy, i w tym punkcie musi istnieć pochodna. To wtedy ta pochodna w tym punkcie x0 równa się 0. I tutaj, tak jak wspomniałam na początku, ta implikacja nie jest odwrotna, czyli to jest warunek konieczny, ale to nie jest warunek wystarczający.
Czyli to znaczy tyle, że nie wystarczy znaleźć taki punkt x0 należący do dziedziny, dla którego pochodna się zeruje, aby w x0 było ekstremum lokalne, tak? Weźmy sobie jakiś przykład. Niech f od x będzie równe x do trzeciej, to wtedy pochodna wynosi 3x kwadrat. Kiedy ta pochodna się zeruje? Ano 3x kwadrat równa się 0 wtedy, kiedy x jest równe 0. I jak sobie spojrzymy na wykres funkcji x do trzeciej, to zauważamy, że w punkcie x0 równym 0 my wcale nie mamy ekstremum, tak? Dlatego, że ta funkcja tak naprawdę w lewostronnym otoczeniu przyjmuje wartości mniejsze, a w prawostronnym wartości większe. Czyli w tym punkcie x0 nie mamy ekstremum. Czyli zapamiętajmy, nie wystarczy znaleźć tych punktów x0, dla których pochodna się zeruje. To nie jest warunek wystarczający. To jest warunek konieczny, czyli jeśli wiemy, że jest w tym punkcie ekstremum i istnieje pochodna w tym punkcie, to na pewno pochodna w tym punkcie wtedy jest 0. No to co to twierdzenie nam w takim razie mówi? To twierdzenie nam mówi tyle, że gdy funkcja f od x ma w punkcie x0 ekstremum oraz wiemy, że w tym punkcie ma pochodną, to styczna w tym punkcie jest pozioma. Czyli jeżeli byśmy sobie narysowali jakiś przykładowy wykres i pewien punkt, w którym osiągamy na przykład maksimum lokalne, to styczna w tym punkcie będzie po prostu prostą poziomą. No to najważniejsze pytanie oczywiście, jak szukać ekstremum lokalnego? Skoro poprzednie twierdzenie nic nam nie mówiło o tym, jak to ekstremum znaleźć, no to się zastanówmy, w których punktach to ekstremum może istnieć. A więc funkcja może mieć ekstremum lokalne tylko w tych punktach, w których pochodna równa się 0 lub pochodna nie istnieje. Ale uwaga, tutaj jest może mieć, czyli nie musi. I tutaj oczywiście przychodzi nam na ratunek twierdzenie, warunek wystarczający istnienia ekstremum. Jeśli funkcja f spełnia następujące warunki, czyli f' od x0 równa się 0, czyli pochodna w danym punkcie x0 się zeruje. Jak wiemy z poprzednich rozważań, to nie wystarczy, żeby funkcja miała w tym punkcie ekstremum, ale jeśli dorzucimy do tego kolejny warunek, czyli istnieje takie epsilon większe od zera, że pochodna f' od x jest większa od zera dla x'ów należących do przedziału x0 minus epsilon x0 oraz f' od x jest mniejsze od zera dla x'ów należących do przedziału x0 x0 plus epsilon, to w punkcie x0 ma maksimum lokalne właściwe. Czyli innymi słowy, po pierwsze, pochodna w punkcie x0 się nam musi wyzerować, ale dodatkowo W lewostronnym otoczeniu funkcja jest rosnąca, a w prawostronnym otoczeniu funkcja jest malejąca, tak? Czyli najpierw nam funkcja rośnie do pewnego punktu x0, w tym punkcie x0 pochodna się nam zeruje i później nam funkcja maleje. I wtedy wiemy, że w tym punkcie x0 funkcja osiąga maksimum lokalne właściwe. Przy minimum lokalnym jest bardzo podobnie, czyli jeśli funkcja spełnia takie warunki, że po pierwsze pochodna w punkcie x0 równa się 0 oraz po drugie istnieje epsilon większe od 0, takie, że f' od x jest mniejsze od 0 dla każdego x należącego do przedziału x0 minus epsilon x0 oraz f' od x jest większe od 0 dla każdego x należącego do przedziału x0, x0 plus epsilon, to wtedy ta funkcja będzie miała minimum. Czyli na rysunku by to wyglądało w ten sposób, że mamy pewien punkt x0, my wiemy, że w tym punkcie pochodna się nam zeruje i w lewostronnym otoczeniu punktu x0 mamy moment, w którym funkcja nam maleje, później mamy to nasze x0, w którym pochodna się zeruje i później w prawostronnym otoczeniu x0 funkcja rośnie, tak? To wtedy wiemy, że ta funkcja w punkcie x0 ma minimum lokalne właściwe. W takim razie szukając ekstremum musimy postąpić w ten sposób, że znaleźć punkty, w których pochodna funkcji się nam zeruje oraz w tym punkcie pochodna zmienia znak. To wtedy mówimy, że będzie ona miała w tym punkcie ekstremum. Ale znowu tutaj pojawia się pewne ale. Ekstrema mogą też występować w punktach, w których pochodna nie istnieje. Czyli to jest jeden z przypadków, no bo oprócz tych punktów, które dostaniemy z tego twierdzenia, czyli w tych punktów, w których pochodna się nam wyzeruje, no i będzie ta zmiana znaku, to oczywiście ekstrema będą też mogły występować w punktach, w których pochodna nie istnieje. Tutaj takim idealnym przykładem jest funkcja f od x równa moduł z x, no bo ona ma w punkcie x0 równym 0 ekstremum, ale nie ma w tym punkcie pochodnej. I w tym filmiku to by było na tyle. W kolejnych filmikach spróbujemy znaleźć sobie wartości największe i najmniejsze funkcji w danym przedziale, czyli innymi słowy będziemy próbowali znaleźć ekstrema lokalne funkcji w przedziale. Zapraszam Was oczywiście do innych filmików na moim kanale. Wpadajcie także na fanpage na Facebooku oraz na profil na Instagramie. Cześć!